Cześć, tu Młody Kolekcjoner. Dzisiaj chciałbym Wam zareprezentować karty do gry w karty piłkarzy z Ligi Mistrzów. Tutaj je mam. Będziemy oglądać je sobie. Mamy pierwszą kartę Cristiano Ronaldo. Proszę zobaczyć. Cristiano Ronaldo, tak. Troszkę źle widać, to jest chyba król. Odkładamy go sobie. Dalej mamy Asa Lionel Messi. Proszę zobaczyć. Dalej mamy... Poczekajcie. Tam króla, że tu pod spodem. Mamy Asa Xaviego Hernandeza. Xavi tylko jest napis. To jest As. Daję go sobie tutaj. Dalej mamy damę Robin Van Persie. Van Persie, ale mi się tak fajnie mówi. Van Persie. Proszę zobaczyć. Dajemy go sobie. Możemy tutaj już dać. Dalej mamy dziesiątkę Sergio Aguero. Sergio Aguero. Możemy sobie tu dać. Dalej mamy dziewiątkę Arturo Vidal z Juventusu Turyn. Arturo Vidal. Przesunę troszkę kamerę do tyłu, żeby było widać karty. Dalej mamy Robert Lewandowski, nasz sławny Polak. Proszę zobaczyć. Jeszcze raz go sobie od spodu przytrzymam. BVB Borussia Dortmund. Ile to już minut robimy? A 2. I dziesiątka David Silva. Proszę zobaczyć. O, jeszcze raz pokażę. Z Manchesteru City.
Dalej mamy dziesiątkę Dzeko z Manchesteru City również. Chyba tak się mówi. Bośnia, Hercegowina. Ja jego kartę mam w FIFA World Cup Brazil. Game Changera też mam, ale Star Playera chyba nie mam. Mamy już 9 kart Państwu zaprezentowałem. Idziemy dalej. Dalej mamy... No. As Gerard Piqué. Chyba tak się mówi jego imię. Gerard Piqué. Odkładam go sobie tutaj. Troszkę dalej odsunę, żeby było widocznie. Dalej mamy kartę Gonzalo. To jest król chyba tak. Ja dokładnie nie znam się na tym. Proszę zobaczyć. Gonzalo. Higuano chyba. Już mi się chyba jego nazwisko przytrafiło. Przypomniało, przepraszam. I bi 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 Iker Casillas. Casillasku mój kochany. Przyniosłeś nam wiele szczęścia, królu. Jeden. Ej, ja mówię na serio, to jest karta króla. Iker Casillas. Dalej mamy Kagawa. Jeszcze ile nam kart zostało do zareprezentowania? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery chyba karty nam zostają do zareprezentowania. Kagawa. Manchester United. Odkładam go sobie tutaj. Dalej mamy Dama, Wayne Rooney. Przepraszam, bo nie widać w świetle. Wayne Rooney. Dalej mamy Jakub Błaszczykowski. Proszę zobaczyć. Odkładamy.
Przepraszam, że tak nie widać tych kart, bo tylko... O, już troszeczkę widać, przepraszam. Ja nie mogę wyżej dać kamery. Przybliżymy ją. Jeszcze dwie karty nam zostały, to od razu mogę pokazać. Łukasz Piszczek. Pyszczek, Pyszczek, Pyszczek. Piszczek. I ostatnia nasza karta. Mario Götze. Proszę zobaczyć. Tu będą tak. No, bardzo dziękuję, że Państwo będą oglądać ten film, jak go wrzucę. Proszę zobaczyć. To są moje karty. Oj, mamy kogo? Lewandowskiego, to nam się tak błyszczy. Położę kamerę na ziemię. Przepraszam. O, widać Lewandowskiego. No, drodzy moi Państwo kochani, dziękuję za oglądanie filmu. Pozdrawiam Was, Młody Kolekcjoner. Cześć, cześć, cześć.